Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. W tym odcinku przyjrzymy się czasopismu P C World Computer z piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. W samym czasopiśmie jest kilka różnych ciekawostek, które chciałbym Wam tutaj przedstawić w tym odcinku. Między innymi zajrzymy do tego, jakie były ceny komputerów w tym dziewięćdziesiątym szóstym roku, ale rzucimy okiem też na rynek używanych. Zobaczymy, co autorzy radzili, żeby za komputer kupić w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Co prawda na gwiazdkę, ale zbliżają się święta wielkanocne, więc w sumie też i ujdzie. Dodatkowo, y, będzie też trochę o internecie i o początkach samego Onetu, więc na początek na samej, po drugiej stronie samej strony tytułowej mamy takie typowe reklamy Microsoftu z tych lat dziewięćdziesiątych, że tutaj wraca mąż z powrotem do domu, dzieci się cieszą, bo tak szybko udało mu się pracę wykonać razem z Windowsem i Office'em. Później kilka stron dalej mamy bardzo fajny zestaw różnych nośników od firmy B A S F. Sam kiedyś tak sobie marzyłem, żeby zebrać sobie wszystkie, powiedziałbym, te nośniki, które są tutaj widoczne na tym zdjęciu. Nie jest to takie proste, bo większość to zastosowania profesjonalne, serwerowe i tak dalej. We wstępniaku na stronie jedenastej jest, y, autorzy piszą, że jesteśmy już skazani na komputery, że podobnie jak na zachodzie komputery weszły już do naszego życia codziennego, że są wszędzie, w hotelach, bankach, supermarketach, stacjach benzynowych i w ogóle wszędzie. A w domu zaczynają być coraz częściej używane do pracy, nauki i oczywiście zabawy. Bardzo ciekawy jest też taki przelicznik, który występuje w świecie profesjonalnym, że sprzęt w przypadku informatyzacji to nie wszystko i mamy tutaj napisane, że od pewnego czasu mówiło się, że koszty zakupu sprzętu nie przekraczają nigdy dwadzieścia procent całkowitych kosztów jego eksploatacji. Jednak zaskoczyły nas, a może raczej zdziwiły, wyniki badań. Roczne koszty eksploatacji peceta w przedsiębiorstwie to dwanaście do szesnastu tysięcy dolarów. No, ot taka ciekawostka z rynku amerykańskiego. Na stronie za to piętnastej mamy o początkach samego Windowsa. I że w listopadzie minęło, w listopadzie oczywiście dziewięćdziesiątego szóstego roku minęło jedenaście lat od pojawienia się na rynku graficznego środowiska użytkownika komputera osobistego, czyli Windowsa. I tutaj mamy o początkach samego Windowsa, pozwólcie, że zacytuję. Pracę nad jego projektem Microsoft rozpoczął w drugiej połowie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Bill Gates kupił za sto tysięcy dolarów stację roboczą Xerox Star oraz drukarkę laserową. Chyba to się czyta Xerox Star. Okay. Po pewnym czasie, zauroczony prostotą obsługi systemu za pomocą rozwijanych okienek, stał się również właścicielem licencji na wymyślony przez Xeroxa system. W maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku graficzne środowisko użytkownika otrzymuje nazwę Windows. Czyli widzimy tutaj, że mamy nawiązanie właśnie do tego parku technologicznego Xerox Park, którego, który to park też odwiedził e, PARC się bierze od Palo Alto Research, Research chyba Laboratory czy coś takiego. Znaczy to było takie laboratorium, gdzie Xerox, Xerox, ten od kserografu, kserowania i tak dalej, otworzył sobie taki centrum wysokiej technologii, gdzie inżynierowie mieli szukać, jak to będzie wyglądać przyszłość. No i między innymi tam opracowano komputery z interfejsem graficznym, drukowanie i wszystkie, całe właściwie takie nowoczesne biuro z wykorzystaniem dokumentów i sieci. Niestety było to koszmarnie drogie, tak jak tutaj sto tysięcy dolarów za jedną stację roboczą, pewnie z jakąś drukarką albo czymś takim. I te laboratoria za zgodą też samego Xeroxa też odwiedziło, odwiedzili przedstawicieli firmy Apple. No i stąd właśnie tutaj wyrosły potem pierwsze interfejsy użytkownika, które nie były autorstwa ani Microsoftu, ani Apple'a, tylko po prostu Xeroxa, który mało, o którym już dzisiaj mało kto tak naprawdę pamięta. A oni próbowali te komputery potem jeszcze komercjalizować, ale były one zbyt drogie, zbyt wielkie, no i chcieli za dobrze, a niestety technologia na to nie była jeszcze wtedy gotowa. Inne firmy, takie jak właśnie Apple czy Microsoft, wypuściły dużo prostsze wersje swoich systemów operacyjnych bazujące na tej samej koncepcji i stopniowo zawojowały cały rynek. Tutaj mamy też informację, że pierwsza wersja Windowsa jeden zero została zaprezentowana dziesiątego listopada osiemdziesiątego czwartego roku. No i to, że ten Windows, mimo że Microsoft bardzo chciał, żeby osiemdziesiąt procent komputerów w osiemdziesiątym czwartym roku już używało Windowsa, to niestety to się tak szybko nie udało. No i wzmianki jeszcze o innych systemach tutaj graficznych typu Top View i tak dalej. W samym artykule jest też trochę takich ciekawych liczb, które nie widziałem ich wcześniej właściwie w innych źródłach, a mianowicie odnosząc się do Windowsa jeden zero trzy, którego premiera była w osiemdziesiątym piątym roku, zespół programistów pracujących nad projektem liczył dwadzieścia cztery osoby, czterech kierowników produktu i trzech kierowników projektu. Na przygotowanie Windows jeden zero trzy poświęcono sto dziesięć tysięcy roboczogodzin. Mimo tak gigantycznego jak na owe czasy przedsięwzięcia, Windows jeden zero trzy nie odniósł znaczącego sukcesu. No i tutaj jest takie podsumowanie, że tak to się wszystko zaczęło. Mimo początkowego braku sukcesów, dziś Microsoft święci ogromne triumfy. Na świecie łącznie sprzedano ponad sto pięćdziesiąt milionów kopii wszystkich wersji Windows. Oczywiście to jest w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Ale te informacje na temat liczby osób pracujących nad projektem i tak dalej, to są bardzo ciekawe, że to było ledwie dwadzieścia cztery osoby. Za to na stronie następnej, szesnastej, mamy takie małe kalendarium, gdzie mamy poszczególne daty wydania poszczególnych wersji Windowsa od wersji jeden zero trzy aż po wersję dziewięćdziesiąt pięć. No i Windows for Workgroups tu jest też osobno rozpisane, gdzie mamy napisane dokładne daty oraz zmiany, które w poszczególnych systemach, e, następowały.
Dla mnie była to ciekawa lektura, <laughs> nie wiem jak, jak dla Was, bo jestem trochę fanem, powiedziałbym, takich różnych historii, mnóstwo tych dokumentalnych filmów o Windowsie jeden zero, dwa zero i tak dalej oglądałem. Więc fajnie jest też znaleźć polski akcent, gdzie w polskim czasopiśmie też można się czegoś na ten temat dowiedzieć. Na stronie dwudziestej za to mamy o początkach samego serwisu w w w kropka onet kropka p l, który kiedyś nazywał się OptimusNet i został założony przez pana Romana Kluskę, czyli właśnie założyciela Optimusa. Jeśli chodzi o kwoty, jakie zostały włożone w tego Optimusa, no to mamy, że OptimusNet to jedno z trzech przedsięwzięć, na które Roman Kluska przeznaczył trzydzieści milionów dolarów pozyskanych z euroobligacji. Firma inwestuje dziesięć milionów w rozbudowę produkcji komputerów, dziesięć milionów w multimedia, zaś pozostałe dziesięć milionów w rozbudowę własnego serwisu internetowego Optimusa, znanego dzisiaj jako onet kropka p l. Oczywiście nie należy on już teraz do Optimusa, ale do innej grupy. I w dziewięćdziesiątym szóstym roku szybko rozbudowywany serwis zawiera już dwadzieścia tysięcy odnośników do dokumentów, dwa i pół tysiąca odnośników do innych dokumentów, bardzo ciekawe strony przedstawiające małe miejscowości powstały we współpracy z gminami oraz lokalnymi stowarzyszeniami, a wpływy mają pochodzić z elektronicznego pośrednictwa, czyli sprzedaży różnorakich usług. Na stronach samego Optimusa działa już między innymi giełda samochodowa, giełda nieruchomości, giełda pracy, biura turystyczne. A o zapleczu technicznym, na jakim tutaj działał Optimus, mamy trzy serwery Optimusa z płytami głównymi Intela połączone z internetem łączami jeden megabit na sekundę przez łącza Polpaku T, czyli to jest usługa Telekomunikacji Polskiej. Jeden serwer pracujący pod systemem Linux obsługuje pocztę elektroniczną i serwis wi-, wiadomości. Tu mamy, że na Solarisie jakiś x osiemdziesiąt sześć, mamy strony W W W i F T P, a trzeci serwer mamy na Windowsie N T cztery zero i S Q L serwerze. Czyli widać, że sam Optimus tutaj po tak znaczących tutaj inwestycjach, dziesięć milionów dolarów, wtedy to było pewnie bardzo dużo, działał na trzech serwerach i świadczył już tutaj trochę różnorakich usług. No i co ciekawe, serwis działa do dzisiaj, mimo upływu już prawie trzydziestu lat. Na następnej stronie mamy o współpracy Microsoftu z Telekomunikacją Polską i tego, że Telekomunikacja Polska, z tego co widzę, będzie tutaj używała i promowała Internet Explorera trzy zero i dwa zero jeden. Na stronie dwudziestej piątej mamy tutaj o kartach P C M C I Xircoma, ich pierwszych trzydziestodwubitowych wersjach oraz o multimedialnym laptopie Toshiba Satellite dwieście, którego nawet mam. Oczywiście nie miałem go wtedy, ale mam go dzisiaj. Dalej na tych ładnych, kolorowych stronach mamy reklamę laptopa też Toshiby z firmy Karen Notebook, no i kilku innych Toshib. Część mam, część może kiedyś dozbieram do pełnego zestawu.
A na stronie pięćdziesiątej szóstej mamy troszeczkę o internecie i o takim polskim akcencie, którego wiele osób pewnie miało styczność z tym polskim akcentem, a mianowicie z programem o wdzięcznej nazwie Pajączek, kreator strony domowej. Ja ten program, szczerze powiedziawszy, używałem do tworzenia jakichś tam pierwszych stron internetowych, ale nie wiedziałem, że ten program nie został stworzony jako komercyjny produkt od samego początku, ale jako projekt studencki. Mamy następujące informacje. Rafał Płatek, student czwartego roku Akademii Ekonomicznej w Krakowie, zaprojektował w Delphi w ramach pracy zaliczeniowej na uczelni edytor H T M L o nazwie Pajączek. Jest to właściwie kreator strony domowej, który pozwala skomponować dokument H T M L za pomocą szeregu dość wygodnych narzędzi. Program jest bezpłatny i dostępny w wersjach dla Windows trzy jeden i Windows dziewięćdziesiąt pięć slash N T. No na początku nie było tam zbyt dużo różnych możliwości. To tak był taki kreator, który pozwalał nam wykreować naszą, powiedziałbym, taką stronę domową. Potem program już się znacząco rozrósł, no i był już sprzedawany później jako komercyjny produkt i pewnie część z Was się z nim później zetknęła, ale ciekawe są jego tutaj początki jako projektu studenckiego, który potrafił zamienić się później w komercyjną aplikację. Nie wiem, czy do dziś, e, jest wydawany, ale jedną wersję w pudełku mam, pewnie w którymś jakimś szorcie będziecie mogli ją sobie popodziwiać. No i to, no i to, o czym wspominałem już wcześniej, czyli komputer po choinkę, komputer pod choinkę, który artykuł tutaj jest też jednym z tytułowych artykułów, w jaki sposób powinniśmy komputer sobie dobrać i jakie potrzeby swoje wziąć pod uwagę. Co jednak kupić, by pieniądze nie okazały się niepotrzebnie wydane? Warto znać odpowiedź na podstawowe pytania przed podjęciem decyzji o zakupie. W pierwszym rzędzie musimy zdecydować, do czego chcemy używać komputera i w związku z tym, jakiego typu oprogramowanie będziemy na nim instalować. W pierwszym rzędzie musimy zdecydować, do czego chcemy używać komputera. W związku z tym, jakiego typu oprogramowanie będziemy na nim instalować. To przede wszystkim, a następnie cena i możliwości sprzętu powinno decydować o wyborze konfiguracji, jaką chcemy nabyć. Niestety większość potencjalnych nabywców nie ma sprecyzowanego wyobrażenia, czego tak naprawdę oczekuje od komputera i stąd powszechne dylematy, co wybrać. I tutaj mamy, do czego komputer najczęściej jest używany: jako inteligentną maszynę do pisania i kalkulator, co wymaga stosowania jedynie najprostszych programów, dla najmniej wymagających wystarczy nawet komputer P C X T, który można jeszcze spotkać na rynku wtórnym. Jako narzędzie do pracy, służące do prowadzenia zawodowej działalności w domu, jako komputer domowy służący do wszystkiego, jako narzędzie dla miłośników gier, jako urządzenie, przed którym spędzają prawie cały możliwy czas fani komputerów i internetu. No i tam mamy różne propozycje takich konfiguracji, które moglibyśmy zbudować, ale jakby sposób podejścia do wyboru komputera uważam za bardzo rzeczowy i nawet dzisiaj użyteczny.
Zastanówmy się, do czego komputera chcemy, a potem postarajmy się dobrać odpowiedni pod te potrzeby. W tych wszystkich jakby komputerach mamy wskazane, że możemy sobie kupić taki komputer bardzo stary, jeszcze pamiętający lata osiemdziesiąte jako tą maszynę do pisania. Potem kolejno procesory takie bardziej do biurowych zastosowań, tutaj widać i prostych trzy osiem sześć i tak dalej. Potem do bardziej skomplikowanych polecano cztery osiem sześć D X czterysta megaherców, osiem do szesnastu megabajtów ramu, pięćset gigabajtów, y, pięćset megabajtów do jednego gigabajta dysk, osiemset na sześćset rozdzielczość ekranu. Dla miłośników gier tutaj widać, że już wchodzono w Pentiumy sto trzydzieści trzy i tak dalej. To, że tutaj gry mogą wykorzystać do oporu komputer. No i też zwracano uwagę na to, że w zależności od tego, na ile starą konstrukcję się zdecydujemy, no to będą to konstrukcje być może i bez przyszłości, których już nie da się następnie o nic tak za bardzo rozbudować, chyba że o jakieś komponenty dostępne jedynie na rynku wtórnym. Ciekawe, nazywano tutaj internautów jako internetowych żeglarzy, a jako modem, który w tym momencie był na topie, podawano z protokołem V trzydzieści cztery i o prędkości dwadzieścia osiem przecinek osiem kilobita na sekundę. W artykule też tutaj podnoszono wiele różnych problemów, jakie można natknąć się podczas modyfikacji konfiguracji danego komputera, że dostępność już niektórych pamięci RAM może być tylko z rynku wtórnego, czy wymiana na przykład procesora tylko na trochę szybszy w ogóle rozwiąże nasz, nasz problem, czy też jak wymienimy sobie powiedzmy procesor znowu na szybszy i płytę główną na nowszą, to się może okazać, że nie włożymy karty graficznej, którą mieliśmy poprzednio i jako przykład tego typu kart wskazywane są karty VESA Local Bus. Co ciekawe, jest to jeden z niewielu artykułów, gdzie widzę, że wspomniany jest też prócz bardzo popularnego cztery osiem sześć D X czterysta megaherców, także D X cztery sto trzydzieści trzy megaherce. Dodatkowo, że o starych dyskach też jest napisane, że pracują bardzo wolno i nie potrafią pracować w trybach P O trzy czy P O cztery. Ja zawsze pamiętałem tryb P O cztery jako wolny, ponieważ włączenie D M A dopiero coś tutaj dawało. Ale to było trochę później. Tutaj też pojawia się na kolejnej stronie taki dylemat, który dzisiaj już właściwie nie istnieje. Chociaż też istnieją tego typu rozwiązania, że mamy komputery markowe i komputery tak zwane składaki, tylko dzisiaj komputery markowe to są komputery produk- tanie, często produkowane masowo do różnych biur, a składaki to są często te komputery, które są tymi bardziej wydajnymi. Kiedyś było z gruntu odwrotnie i fakt taki, że komputer składany, no to był po prostu w małym sklepie, kupowali różne części, złożyli komputer, czy też gdzieś na giełdzie ludzie kupowali taki złożony komputer przez jakiegoś hobbystę i tyle. Bez jakiejś konkretnej gwarancji, bez żadnego wsparcia. No i taki był najczęstszy scenariusz, ale istniały też komputery markowe, znacznie droższe, z gwarancją, wsparciem producenta i często dodawanym legalnym oprogramowaniem, które było w tamtych czasach rzadkością.
Później w artykule też są pewne podstawy mówiące, czym jest procesor, płyta główna, chipset, RAM, dysk twardy i tak dalej, żeby zorientować się mniej więcej, jak komputer działa, a także informacje, jak ten komputery się kupowało, czyli o ratach i leasingu. Dzisiaj to jest, powiedziałbym, już dosyć egzotyczne o tym czytać, więc nie będę tego aż tak bardzo tutaj przytaczać. Jeśli ktoś chce, może sobie zapauzować i przeczytać. Natomiast na stronie dziewięćdziesiątej szóstej mamy o nowym wcieleniu dyskietek, czyli standardzie L S sto dwadzieścia. Stacja dyskietek wyglądała tak samo jak normalna stacja trzy i pół calowych dyskietek. Czytała nawet te dyskietki trzy i pół calowe, ale obsługiwała też nośniki o znacząco zwiększonej pojemności, aż do stu dwudziestu megabajtów. Innymi alternatywami dla tego typu napędów były też, y, dosyć popularne w niektórych kręgach napędy ZIP, które oferowały początkowo sto megabajtów, a później chyba nawet sześćset czy siedemset w późniejszych wersjach i nawet pod U S B były tego typu napędy. Natomiast na stronie sto dziesiątej recenzja karty do <clears throat> obróbki wideo. No tutaj z wykorzystaniem oczywiście magnetowidu V H S i tak dalej. No ale ciekawostka, aż za tysiąc dwadzieścia złotych plus V A T. Na stronie natomiast sto szesnastej recenzja World of Flight, czyli chyba z serii Microsoft Home, takiej encyklopedii multimedialnej. Na stronie sto dwudziestej siódmej jest też artykuł o początkach ka- płatności kartami w Polsce, o rozwoju sieci bankomatów, o tym, jak od początku lat dziewięćdziesiątych pojawiła się właściwie możliwość płatności kartą, ile takich kart wydawano i tak dalej. Następnie, tak jak mamy tutaj w P C Kurierach, mieliśmy też na temat przetargów, jakie ogłaszała administracja publiczna, no bo informacje o przetargu musiały być ogłoszone publicznie, no czyli gdzie? No, no w różnych gazetach, tak jak na przykład tu mamy, że Państwowa Inspekcja Ro- Roślin tutaj kupi pięćdziesiąt zestawów komputerowych i mamy jaką konfigurację, że Ministerstwo Finansów, Departament Informatyki będzie trzysta komputerów kupował, Urząd Gminy w Warszawie, no i mamy jakie też to konfiguracje były w zainteresowaniu tych poszczególnych urzędów. A na stronie sto trzydziestej drugiej, sto trzydziestej trzeciej mamy ewolucję tutaj na wykresikach też cen poszczególnych komponentów komputerowych. No i dalej tutaj się prze-, przenosząc mamy na stronie sto trzydziestej piątej komputery na rynku też wtórnym, co ciekawe, i mamy jak te ceny po prostu komputerów się zmieniały. Jak ktoś jest zainteresowany, no to może sobie tutaj porównać, jak to ma się do dzisiejszych czasów. Jest to też ciekawe uzupełnienie tego odcinka, który zrobiłem wcześniej na temat przeliczania tych cen. Możecie sobie do niego jeszcze wrócić i porównać jakby z tymi cenami komputerów używanych, jakie tutaj w tej gazecie są, dlatego że oczywiście tamto było z takiej kolorowej gazety, wiadomo, dla osób, które mają pieniądze i chcą coś kupić i ładnie tutaj mają to przedstawione, ale większość jednak szukała, powiedziałbym, jak najlepszego, e, stosunku ceny do tego, co mogli dostać, więc też rynek komputerów używanych i trochę starszych konstrukcji był oczywiście bardzo popularny. Jak, co ciekawe, mamy tutaj komputery X T, A T, trzy osiem sześć, a dalej jak się tutaj przemieścimy, mamy cztery osiem sześć, no i na końcu Pentium. I widać, że te konfiguracje w stosunku do tego komputera pod choinkę w tym artykule są dużo skromniejsze, bo tutaj mamy konfigurację rzędu tutaj trzydzieści trzy megaherce, jakieś sześćdziesiąt sześć megaherców D X dwa, cztery megabajty i tak dalej, a tam polecali Pentium sto trzydzieści trzy i więcej. To tutaj niektóre te zestawienia nawet nie zawierają tych kom-, tych komputerów tutaj, e, na tych wykresach. Widać, że w tym czasopiśmie po prostu było wszystko. Mamy też o nauce programowania, nawet nie powiedziałbym o nauce, tylko rozwiązywaniu pewnych tutaj problemów w różnych językach. Borland Pascalu siedem zero, Assemblerze, C plus plusie. Jakieś porady dla użytkowników systemu O S dwa. No i dział giełda, gdzie użytkownicy, znaczy gdzie czytelnicy po prostu P C Kuriera mogli publikować swoje ogłoszenia. Mnóstwo tutaj adresów, numerów telefonów i tak dalej, więc tym się tak dokładnie tutaj z Państwem dzielił nie, nie będę, bo tam, bo ochrona danych osobowych i tak dalej, ale może przytoczę jakieś tutaj niektóre z tych cen tak ku zaciekawieniu. Mamy komputer A T, szesnaście megaherców, jeden megabajt pamięci, czterdzieści megabajtów dysku, z monitorem czarno-białym, myszką za pięćset pięćdziesiąt złotych. Znowu komputer P C A T firmy Toshiba, dwanaście megaherców, jeden megabajt pamięci RAMu, napęd dyskietek, dysk twardy dwadzieścia megabajtów, karta C G A, modem, monitor kolorowy dziewięćset złotych. Natomiast komputery tutaj X T w cenach od stu osiemdziesięciu do tam pięciuset paru złotych, tam w zależności co mamy, monitor, jaka karta i tak dalej. Komputery trzy osiem sześć, z tego co widzę, no tutaj tu już mamy ceny rzędu osiemset złotych za taki zestaw komputerowy, dziewięćset złotych, tysiąc złotych, tysiąc dwieście złotych i tak dalej. cztery osiem sześć, no to tu mamy tysiąc czterysta, osiemset, D X dwa, no tutaj już lądujemy w okolicach tysiąca ośmiuset złotych, z tego co widzę tysiąca sześciuset złotych. D X cztery, tu już powyżej dwóch tysięcy złotych tutaj ceny zaczynają się pojawiać. Ale oprócz takich konstrukcji jeszcze tu mamy pięć osiem pięć osiem sześć, czyli I K pięć, czyli różne wersje Cyrixa i, i A M D, odpowiedniki Pentiumów. W cenach już tutaj około pomiędzy tysiąc siedemset a trzy tysiące złotych. Pentiumy tutaj też widzę około dwóch tysięcy, dwa dziewięćset, dwa pięćset, dwa siedemset. Ale pojawiają się też inne komputery typu Amiga C D trzydzieści dwa za sześćset parę złotych, C D T V za czterysta dziewięćdziesiąt złotych, Amigi tysiąc dwieście w cenach siedemset złotych, dziewięćset złotych, tysiąc dziewięćset złotych, no zależnie od tego, co tam jest. No i dzisiaj też bardzo poszukiwane Amigi dwa tysiące, no i Wtedy też tanie tutaj nie były, tym mamy tysiąc siedemset złotych za dwa tysiące, za Amigę trzy tysiące mamy trzy tysiące sześćset złotych, a za cztery tysiące już pięć i pół tysiąca złotych nawet. A tu jest jeszcze jakaś inna wypasiona wersja z jakąś drukarką za piętnaście tysięcy złotych. No cóż, potem oczywiście jeszcze i Commodore, i Macintoshe, i czytniki, i układy pamięci. O, nawet nagrywarki C D ROM widzę, że za dwa i pół tysiąca złotych i tysiąc osiemset. Były też oferty sprzedaży, czasopism komputerowych, literatury, oferty zamiany. No i to by było na tyle, co tutaj w tym czasopiśmie znalazłem. Dajcie znać, czy taki przegląd też był dla Was ciekawy. Bardzo dziękuję za oglądanie filmu do końca. Jest mi miło, że oglądacie i komentujecie, dajecie subskrypcje, łapki w górę. Jeśli jednak możecie, to istnieje też możliwość wsparcia finansowego samego kanału, żebym miał więcej kasy do przepuszczenia na różne retro gadżety i różne dziwne retro przedmioty. Jeśli możecie, to zapraszam. Pod każdym filmem jest taki przycisk z serduszkiem i z dolarem w środku i napisem podziękuj, gdzieś obok udostępnij i łapek w górę, w dół. Jak go klikniecie, to możecie wybrać dowolną kwotę, jaką chcielibyście mi przekazać do przepuszczenia na różne retro gadżety i różne retro sprzęty. Z góry dzięki. Jeśli ktoś w coś wpłaci, to fajnie. Jeśli nie, mam nadzieję, że miło się filmik oglądało. A pierwszej osobie, która wpłaciła, korzystając z tej metody, bardzo serdecznie dziękuję. Było mi bardzo miło, że się ktoś na to zdecydował. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!